Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z eventu drogi do fazy pucharowej europejskich pucharów. I słuchajcie, dzisiaj naprawdę dostaliśmy, a właściwie wczoraj, fajny content od EA. Są pierwsze powtarzalne SBC i są naprawdę bardzo fajne powtarzalne SBC. Podejrzewam, że jest to zrobione z tego powodu, że dzień wcześniej EA zrobiło jeden z największych błędów, jakie zrobili w ogóle w historii chyba, gdzie dali paczkę z gwarantowaną kartą bohatera FUT w sklepie na chyba, nie wiem, kilkanaście minut, więc jak skorzystaliście, to piszcie w komentarzach i co udało się trafić, bo to był naprawdę jeden z największych błędów, jakie zrobili. Wczoraj dostaliśmy również jedną z najnowszych paczek. Jest to paczka z niemal gwarantowanym walkoutem, jest 90% na 86 kartę plus i tą paczkę prawdopodobnie też dzisiaj sobie otworzymy, kosztuje ona 25 tysięcy. Słuchajcie, jeszcze na samym początku, jak możecie, zostawcie lajka i jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie i mamy, jak widzicie, 80+, rozbudowa 80+. I do tego jest jeszcze jedna rozbudowa 80+, tylko że z gwarantowanym informem. To jest chyba pierwsza FIFA, gdzie rozbudowę informa dostaliśmy tak naprawdę w drugim tygodniu FIFA. I jest ona w skorze w sumie taki sam, jaki był w poprzednich latach, czyli 83 ocena. Tylko teraz chyba zamiast informa jest ogólna ocena 85, jedna karta musi być na tyle oceniona, ale to również sobie zgłoszę później, bo być może uda się trafić jakiś wyżej oceniony duplikat, to wtedy go tam wrzucę. Jeżeli chodzi o rozbudowę 80+, jest naprawdę fantastyczny koszt, potrzeba tylko 6 kart, wszystkie złote i jedna tylko rzadka, więc to jest, nie wiem, jakieś 5000? Może nawet nie, chyba ze 4, może nawet 3000 za kartę 80+, więc naprawdę polecam zrobić tego jak najwięcej. Ja wczoraj otwierałem kilka i jak widzicie w jednej udało mi się trafić w końcu moją pierwszą kartę specjalną w tej FIFA i był to Zambo Anguissa, chyba tak się ma nazwiska? Zambo Anguissa 8-4 z Napoli, więc tak wygląda moja pierwsza karta eventowa w tej FIFA, trafiona oczywiście w paczce. I później otworzyłem drugą jeszcze i udało się trafić wysoki naprawdę walkout, bo 88 Bernardo Silva. A otworzyłem tych paczek, nie wiem, około chyba 10 i w dwóch właśnie trafiłem takie karty. I jeżeli chodzi o content obok rozbudowy 80+ Informa i tej zwykłej, to dostaliśmy jeszcze Bennacera 8-4. Jest on ok, nie jest to jakoś niesamowicie dobra karta, wiadomo, szansa na upgrade jest. I przypominam też jeszcze, jak działają upgrade'y w tym evencie. Jest to przy dwóch wygranych pucharach, w których aktualnie grają. Dostałem chyba 3 mecze, gdy wygrają dwa, to jest jeden upgrade. Gdy awansuje zespół z grupy, to jest upgrade numer 2, więc maksymalnie dwa upgrade'y na tej karcie z tego eventu. Bardzo tani koszt, bo jest tylko 84, więc jak ktoś używa składu z ligi włoskiej, to może sobie zrobić, czy też później w przyszłości na pewno będzie dużo zadań z pierwszym właścicielem, więc też na pewno się taka karta może przydać. Jeżeli macie jakiś duplikat niewymienny, wysoko oceniony, to warto sobie, myślę, to zrobić. Tyle, jeżeli chodzi o SBC. Teraz przejdziemy do zadań sezonowych, bo tutaj pojawiła się też fajna SBC. Nie wiem, czy o nim mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli nie, to mówię teraz, że jest paczka za 35 tysięcy za tylko i wyłącznie 4 wygrane w trybie, gdzie jest 20 meczów do zrobienia, więc naprawdę też to bardzo, bardzo polecam. I chyba szczerze mówiąc jest to tyle, jeżeli chodzi o nowe rzeczy w zadaniach sezonowych. Jeszcze mamy Gosensa do odebrania, też bardzo polecam, bo tak jak mówiłem w przypadku poprzedniego SBC. Ta karta może się przydać do pierwszego właściciela. I oczywiście ma szansę dalej na upgrade w przypadku wygranej Interu z Barceloną. Ta karta będzie miała prawdopodobnie upgrade o aż 2 albo 3 chyba overale. I dobra, jest to tyle, jeżeli chodzi o content, także teraz przejdźmy do naprawdę ważnej rzeczy, ponieważ są to pierwsze nagrody za FUT Champions. I nie byle jakie, ponieważ będą aż 3 player picki. Udało się zagrać na rangę piątą, więc nie wiem, chyba w poprzedniej FIFA 2 albo 3 razy miałem nagrody, gdzie były 3 player picki z danego weekendu, więc bardzo fajnie się zaczęło. Jest paczka z gwarantowanym Team of the Weekiem, paczka za 125 tysięcy, za 50 tysięcy, więc dzisiaj naprawdę ogromny, ogromny pack opening. Więc też jeżeli graliście FUT Champions, piszcie, czy udało wam się trafić Erlinga Haalanda, bo chyba to jest karta, na którą najbardziej każdy liczył. Lecimy z pierwszym player pickiem, w którym Rafael Leao. I ja powiem szczerze, że ja już jestem w 100% zadowolony z player picków w czerwonym informie. Nie jest najdroższy, on chyba chodzi w granicach 60-70 tysięcy, ale karta jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra. Także przejdźmy do drugiego i trzeciego player picka. Co w drugim? Musiala, Solroch i Trapp. Albo Solrocha do pierwszego właściciela, bo raczej tak ogólnie grać nim nie będę, albo Trappa pod jakieś przyszłe SBC. Wiecie co, weźmiemy sobie Solrocha, niech będzie pod pierwszego właściciela. Karta też nie wygląda najgorzej. Zobaczmy, co będzie w trzecim player picku. Czy będzie drugi Norweg? Niestety nie, ale teraz trafiamy Trappa. Ten Austriak też wygląda naprawdę ciekawie. Środkowy obrońca z 81 tempa, ale weźmiemy sobie tutaj Trappa pod overall. Naprawdę całkiem ok nagrody. A właściwie pierwsza połowa nich, bo za chwilkę przejdziemy oczywiście do kolejnych. Słuchajcie, na kolejny odcinek na pewno też przygotujemy się około 20 tych player picków jeszcze 80 plus, a teraz zaczniemy sobie od paczki. Niech będzie może za 50 tysięcy, a później już przejdziemy tylko do tych, których coś uda się trafić. Zobaczmy, co będzie w paczce za 50 tysięcy za FUT Champions. Czy będzie walkout? Środkowy obrońca z Włoch i jest to Bastoni 84, więc nie najlepiej. Co obok niego? Jest Zakaria, ale czy Zakaria jest coś wart jeszcze? Około 10 tysięcy, więc zawsze jest to coś. Ale ja sobie Zakarię zostawię, bo on naprawdę wygląda fantastycznie również. I dobra, zostało nam już tylko 4 paczki 80+. Otworzyłem 6 i niestety najwyższa cena była chyba karta 83, więc na razie nie najlepiej. Portugalia, środkowy obrońca i jest kolejny walkout. I jest to 88 znowu z Portugalii, jak wcześniej z Bernardo Silvą. Jest dobrze, jest lepiej. Tak więc tak jak wczoraj mniej więcej na 10 otwartych player picków, nie player picków, jeszcze player picków nie ma, paczek, przynajmniej jeden ten walkout uda się trafić. Ruben Dias no nie jest najdroższy, ale na pewno pod jakieś SBC przyszłe się przyda. I dobra, 8 plus się skończyły, na 10 paczek był tylko jeden walkout, pozostałe były chyba, nie wiem, ze 3-4 razy 83, ale poza tym nic więcej. Paczka za 35 tysięcy, w której jest Vlahović, to jest paczka, jedna jest za FUT Champions, a druga jest za zadania, za SBC, które również wczoraj się pojawiło. Dobra, obok Vlahovicia więcej nic nie ma, jest on niewymienny. Tak jest, więc słuchajcie, ja sobie w tą kartę Vlahovicia wrzucam pod to SBC z informem. Dobra, także zgłaszamy i zobaczymy, co będzie tutaj. Też naprawdę Wam polecam to zrobić. Myślę, że warto sobie zaryzykować składy z, nie wiem, granicach 10-12 tysięcy, nawet jeżeli traficie coś bezużytecznego, to ten inform i tak Wam się przyda gdzieś w dalszej części FIFA, żeby go wrzucić pod jakieś wyżej ocenione SBC o ikonę, czy coś w tym stylu. I zobaczmy, co będzie w tej paczce z gwarantowanym informem 80+. Oczywiście liczymy na Norwegię, ale nawet nie ma walkoutu, więc nic dobrego tutaj nie. Chociaż jest Saliba 83. Jest naprawdę ok. Nie wiem, czy on jest dalej coś wart. Około 5000, więc naprawdę jest to bardzo dobry traf. Ok, także lecimy teraz z paczką z trzema gwarantowanymi informami za FUT Champions. Tym razem jest walkout. Anglia, prawy pomocnik i będzie to Maddison 84. No tutaj już troszeczkę gorzej, tylko i wyłącznie końcy, bo żadna z tych kart nie jest warta więcej jak Quicksell. I dobra, słuchajcie, zanim otworzymy tą paczkę za 125 tysięcy za FUT Champions, otwórzmy jeszcze tą paczkę promocyjną za 25 tysięcy, oczywiście za monety. Zobaczymy, czy uda się trafić walkout. Na 90% szans jest na to, więc bardzo na to liczę. Czy karta eventowa może? Niestety nie, ale czy będzie jakiś wyżej oceniony walkout? Wow. 90% szans na walkout i trafiamy Tadicia. Jeszcze niewymiennego. Chyba bym sobie darował na waszym miejscu tą paczkę, jeżeli jeszcze nie otwieraliście. Nieważne. Dembele 83, który jest wart 90 tysięcy. Było warto jednak. I oczywiście macie jeszcze ikonę na wypożyczenie i jedną kartę eventową, więc jednak chyba było warto. Także to do klubu i lecimy z ostatnią paczką na dzisiaj za 125 tysięcy. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie i zobaczmy, co będzie w ostatniej paczce. Czy jakaś karta eventowa? Niestety nie. I chyba również bez walkoutu. Anglia, lewe skrzydło, chociaż jest walkout. Jest Sterling 86, więc naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo dużo fajnych trafów. Obok Sterlinga coś jeszcze? Raczej nie, więc to do klubu i widzimy się jutro w hybrydach Lig i Narodów. Na razie.
So now I gotta say goodbye.